Cześć, witam Was na kanale Selaz Marine. Sezon skończył się około miesiąc temu, do następnego jeszcze jakieś 3 miesiące, więc najlepszy czas, żeby gonić za nowym króliczkiem. Ja poszukiwania nowej łódki lub jachtu zawsze rozpoczynam od strony niemieckiego eBaya. W Niemczech jest zarejestrowanych ponad 400 tysięcy łodzi i jachtów żaglowych, więc naprawdę jest w czym wybierać. Również rynek niemiecki jest chyba najbliższy Polsce ze względu na odległości. Szukanie bardzo proste, nie musicie znać w ogóle języka, bo tutaj każda przeglądarka, czy to Chrome, czy Opera, czy Explorer, mają tutaj tłumacza, klik, klik i wszystko będziecie wiedzieli. Wchodzimy w kategorię samochód, rower, łódka, wchodzimy w łódkę. Dzisiaj do sprzedania jest 15 tysięcy łodzi motorowych i 5 tysięcy łodzi żaglowych. Dla przykładu wrzucamy sobie Bawarię jako żaglówkę i dzisiaj tych Bawarii jest około 109 sztuk do sprzedania. Żeby wyeliminować jakieś tam ożaglowania i tak dalej, to wpiszmy tą Bawarię od 5000 euro i mamy tutaj tych Bawarii 40 do sprzedania. Różne, różniste ceny. Przebierać, wybierać. Podobnie będzie, załóżmy, dla łodzi motorowych w Baylinerku. Dzisiaj do sprzedania jest 432 Baylinery na portalu eBay niemieckim. Kolejnym portalem, który ja przeglądam, są to łodzie, jachty z Francji. Tutaj jest dodatkowy koszt, będzie odległość, paliwo, transport. Jeżeli ta łódka jest poniżej tam 3 ton i można ją przewieźć na przyczepie z kategorii B plus E, to jeszcze jakoś to jest do ogarnięcia za 4-5 zł za kilometr, a jeżeli tutaj mamy już o dużych transportach, czyli łodzie ponadgabarytowe, to tutaj mówimy już około 4-5 tysięcy euro za przewiezienie takiej łodzi, więc tutaj trzeba to skalkulować. Możecie tu użyć to oczywiście translatora z francuskiego na polski. Wchodzicie Vehicles, Nautism i dzisiaj mamy do sprzedania na portalu francuskim 22 tysiące, prawie 23 tysiące łodzi motorowych i żaglowych. Co wpisujemy? No wpiszmy tą Bawarię, zobaczymy, ile tych Bawarii, to jest 102 Bawarie, są do wyboru, do koloru, słuchajcie, wybieracie 35, 44 jako żaglowe ceny, to już wchodzicie we filtry, w detale i dobieracie sobie według waszego portfela.
Strona norweska, też rynek ogromny, ponad 700 tysięcy łodzi zarejestrowanych. Wchodzicie sobie w symbol łódeczki, łodzie do sprzedania, też jest translator, możecie sobie to przetłumaczyć na sprzedaż. Wpisujecie, co tam sobie chcecie, Bawaria i aktualnie dzisiaj na stronie jest 34 Bawarie, czy to z silnikiem, czy to żaglowe. Wadą zakupu łodzi w Norwegii jest to, że tutaj musicie doliczyć VAT 23% oraz musicie doliczyć 2% cła. Zawsze VAT, nawet czy to jest łódka stara, czy nowa, ten VAT zawsze będzie na łodzi spoza Unii Europejskiej. Kolejną stroną, którą polecam, jest oczywiście Boat24. Ogromny market z całego świata, tutaj są ogłoszenia, więc dla przykładu wpiszę znowu tą Bawarię jako sailing boat. Dzisiaj mamy tutaj żaglówek 199 żaglówek. Zróbmy do tam 80 tysięcy euro cenę. Mamy tych żaglówek 58 Bawarii do 80 tysięcy euro. Bylinerów takich do kwoty powiedzmy 25 tysięcy euro będziemy mieli aktualnie. Oczywiście to nie jest sailing, dlatego to nie wyskoczyło. Mamy 57 bylinerów poniżej 25 tysięcy euro. Z całej Europy, musicie tutaj kraje podane, w jakim mieście znajduje się, więc bardzo łatwe wyszukiwanie. Oczywiście do tego cena transportu. Kolejną stroną jest szwedzka strona blocket.se, bardzo popularne łodzie są teraz, handel jest łódek ze Szwecji. Wpisujecie, co tam chcecie, kolejne markę, jaką poszukujecie, byliner. Aktualnie mamy bylinerów do sprzedania 58 ogłoszeń do wyboru, do koloru. Tutaj też musicie sobie doliczyć transport, jeżeli to będzie promem, na kołach, przyczepa i tak dalej, no to musicie sobie znaleźć cenę transportu i doliczyć paliwo oraz koszt promu, jeżeli chcecie przypłynąć tą łódką, co też jest oczywiście możliwe, no to cena paliwa i bądźcie pewni, że ta łódka da radę przypłynąć z Göteborga do Gdańska albo do Świnoujścia. Kolejną stroną, na której poszukuję łodzi, aczkolwiek nigdy nie importowałem łodzi z USA do Polski, są strony amerykańskie. Słuchajcie, w Stanach jest zarejestrowane 12 milionów łodzi, więc <laughs> powiedzmy sobie szczerze, jest w czym wybierać. To jakiś kosmos, 12 milionów łódek rekreacyjnych zarejestrowane, no ale tak jest. No i już tutaj ten sławetny byliner, aktualnie jest 343 bylinery w cenie do 25 tysięcy dolarów.
osiągalne do kupna w USA, więc market jest po prostu ogromny. Pokażę Wam dla porównania polską stronę. Oczywiście jest to OLX, jak się domyślacie. I aktualnie łódek i żaglówek na OLX jest 939. Dzięki, jeśli Wam się spodobało, dajcie suba. Będziemy dalej poszukiwali łódek.